Siemaneczko, dzisiaj będziemy odpowiadali na wasze pytania, te, które was najbardziej nurtowały. Wszystkie wzięliśmy z naszego Discorda, na Discorda oczywiście zapraszamy, jest link w opisie. No i co, Sugar, boisz się tych pytań czy nie?
No, w sumie to się jakoś nie boję, ale właśnie jest tam kanał taki Q&A i zadawaliście tam zawsze pytanka, a jeszcze nie mieliśmy okazji na nie odpowiedzieć, dlatego dzisiaj
Więc dzisiaj odpowiemy na wszystkie ciekawsze. No to jak pierwszy frag jest, to może polecimy z pierwszym pytankiem. A pierwsze pytanko jest takie, czy będzie bot junior?
No i tutaj odpowiedź myślę, że jest prosta. Bot Junior nie będzie takiej drużynki. Było HNS Junior, znaczy w sumie nie było, bo miało być. U nas tutaj w teamie Bot właśnie mamy sekcję youtuberów, w której są youtuberzy, którzy tworzą dla was fajne materiałki. No i właśnie nasi widzowie, niezależnie od wieku, mogą się dostać do teamu Pro, więc w sumie to też jest takie jakby junior. Po prostu najlepsi widzowie, niezależnie od wieku, się tam mogą dostać.
No właśnie, sekcja Pro to tak naprawdę jest sekcja widzów, najlepszych tutaj naszych oglądających, więc no możecie się dostać, jak będzie kolejna rekrutacja, na którą musicie, no której musicie wyczekiwać, że tak powiem.
Pamiętaj, żeby wpisać kodzik zjednoczeni w sklepie Fortnite, a wtedy dodamy cię do znajomych. I tutaj drugie pytanko może zadam, trochę powiązane w sumie. Jakby HNS zostało otwarte, to czy byśmy chcieli dojść do niego, nie? A teraz w sumie HNS jest otwarte.
Jest reaktywacja HNS, więc bardzo ciekawe pytanko i fajnie się złożyło, myślę, że w tym odcinku na to odpowiemy. I uwaga, na 100% nie, na 100% nie, bo mamy teraz własną drużynę, która bardzo fajnie działa i naprawdę lubię każdą osobę z całego teamu bot, więc nie ma takiej opcji. Ale jestem botem, ale dobra, zabiję.
Ja też zabiłem, ale też jestem botem. <laughs> No właśnie, no to zostało tu HNS reaktywowane i na pewno nie planujemy wrócić, bo <laughs> no nie tylko, że nie planujemy, na pewno nie wrócimy, możemy <laughs> powiedzieć, no bo jednak...
To pięknie. No bo nie wiem, kiedy HNS zostało zamknięte, natomiast parę miesięcy temu i przez ten czas my działaliśmy cały czas, stworzyliśmy własny właśnie teamek i przez ten czas zrobiliśmy go na tyle, rozbudowaliśmy, że teraz to wszystko fajnie działa i fajnie się wspólnie nagrywa z całym teamem, więc myślę, że każdy tutaj jest zadowolony, zarówno my, jak i wy widzowie, no bo kontencik jest dla was stworzony przez cały team bot, myślę dobry. Dobry kontencik jest stworzony. Dobra, idę do ciebie.
Zabity, zabity, zabity. No właśnie, no i wydaje mi się, że tutaj Team Bot dużo lepiej działa w porównaniu do HNS, także nie byłoby najmniejszego sensu wracać do HNS, skoro tutaj...
No i chyba już nie ma co przedłużać, nie? O, to już wiem, jaki tytuł można dać. Czy wracamy do HNS? O, będzie dobry tytuł jakiś, dobra.
No można, można.
<laughs> Haha, dobra, lecimy z kolejnym pytaniem i uwaga, jaki jest wasz ulubiony youtuber?
Dokładnie.
No to może najpierw powiedz ty. Czy...
Jest ulubiony youtuber. No ja szczerze mówiąc nie mam ulubionego youtubera, ale takie pytanko często zadawaliście.
Tu jest gościu, co jest grane?
Nie wiem jak...
Nie wierzę! On tak kampił, że szok.
Leży.
Leży.
Dobra, według
Leży, leży.
youtuberem, którego najmilej mi się ogląda vlogi, to jest Logan Paul z Ameryki, bo ja oglądam dużo amerykańskich twórców, bo są na pewno przed Polską, jeżeli chodzi o treści w internecie. Uwielbiam również vlogi Davida Dobrika oraz bardzo lubię KSI-a, więc to jest trzech właśnie moich ulubionych youtuberów, jeżeli chodzi o zagraniczną scenę. No i właśnie uważam, że tam w Ameryczce i w Wielkiej Brytanii są lepsi youtuberzy i tworzą lepszy content, jeżeli mam być szczery. Ale my gonimy Ameryczkę, my tutaj się nie właśnie o to chodzi, że my tam podglądamy w Ameryczce, co się dzieje i wprowadzamy to do Polski, a nawet wprowadzamy też własne rzeczy, więc to jest fajne, żeby się wzorować na tych największych, najlepszych, a nie na jakichś bambikach z Polski.
No w sumie prawda. Ej ty! Tak, właśnie ty! Jeśli jeszcze nie masz subskrypcji na naszym kanale, to zostaw tego subika, bo lecimy po 100 tysięcy subskrypcji. No i oczywiście, jeśli filmik ci się podoba, to zostaw łapeczkę w górę, a ja już nie przeszkadzam i miłego dalszego oglądania. Elo! I tutaj ktoś zapytał, jakie jest wasze wymarzone auto, więc możesz powiedzieć, jakie twoje takie wymarzone.
Ja powiem szczerze, że nie mam takiego wymarzonego, natomiast na pewno w dzieciństwie grało się w jakieś Need for Speedy i to by było coś właśnie w stylu takim Need for Speedowym, czyli tak jak się grało jakiś albo fajny Porsche, taki stuningowany w fajnym kolorku, albo jakiś Lamborghini Aventador, albo jakiś Ferrari. Na pewno byłoby to sportowe, fajne auto.
Dokładnie. Ja, jeśli chodzi o mnie, to właśnie mi na przykład osobiście BMW się bardzo podobają, ale naprawdę strasznie mi się podoba BMW i8, takie nowoczesne z drzwiami podnoszonymi do góry.
O, no, no, no. Tak do góry, o, piękne jest, to prawda, to trzeba przyznać.
Dokładnie, jak na takie właśnie auto, to ono jest też dość tanie, nie? W porównaniu, bo takie inne co do drzwi do góry i w ogóle tak super wyglądają, to są dużo droższe od niego. Jaki bym sobie kupił.
No, mega mi się też te BMW podoba, to prawda, to prawda. A kolejne pytanie jest takie, poza nagrywkami przeklinacie? Jeśli tak, to ile? Czyli czy przeklinasz, Sugar, poza nagrywkami? Bo na nagrywkach mało przeklinasz, natomiast na streamach cały czas.
No, <laughs> no nie wiem, jakoś te streamy i te arenki mnie zawsze rage'ują, ale tak właśnie poza streamami, no to wiadomo, no przeklinam, ale tak normalnie, nie?
Sobie.
W sensie zależy, wiadomo, jak jest jakaś imprezka, wódeczka, coś tam, zależy z kim, jak wiadomo, jak jest, się rozmawia z jakimiś starszymi osobami, czy w jakichś poważniejszych tych, to nie mówię do niego elo, kurwa, coś tam.
<laughs> Dokładnie, dokładnie.
<laughs> Tylko po prostu zależy od sytuacji. Jak sobie rozmawiam ze znajomymi, no to przeklinam, no ale tak nie jakoś niesamowicie dużo, no tak normalnie.
Umiarkowanie, no i ja muszę powiedzieć, że tak samo, wiadomo, że tam w różnych gronach różnie się zachowuje człowiek, no i jeżeli jesteś z najlepszymi ziomeczkami, to zdarza się przekląć, oczywiście, że tak, ale Ale wiecie, to nie jest tak, że co drugie słowo to jest kur, no i to nie jest mój przecinek, tylko czasami do podkreślenia jakichś emocji w zdaniu, w jakiejś wypowiedzi, wiadomo, że się czasami użyje, albo właśnie jak się już jest troszeczkę bardziej pod wpływem, to wiadomo, że też częściej się przeklina, ale to i tak jest mało, ja jakoś dużo nie przeklinam, muszę wam się przyznać.
<laughs> Czy irytuje was to, że Kebcio troluje na nagrywkach i czy jest jakoś za to karany? <laughs>
Karany nie jest, natomiast karą myślę, że dla niego jest to wyzywanie. Wyzywamy go, nie? Myślę, że to jest jedyna taka niby kara, że go wyzywamy po prostu przez to na nagrywkach, no i wymyślicie...
No wyzywamy go. No i jeszcze kolejną karą jest jak na przykład i spamujecie, że kebab frajer w komentarzach, także możecie pospamować, żeby mu było smutno, bo wtedy faktycznie <laughs> się ogarnia i nie troluje następnym razem.
No. Patrzę. Tak jest, tak jest.
<laughs>
To działa, więc napiszcie, że Kebcio, nie troluj więcej, ty frajerze, frajerze. To na pewno już tyle nie będzie trollował, bo później czyta, on to wszystko czyta i się przejmuje. To na mnie nie. Dwa teamy, nie? Powalony tam u ciebie. Plecy jakieś.
Leży.
Co to za nejdy?
Zero leży jeden. Kogo byście woleli gołego w szafie, Kebcia czy Paczola? Co to jest za pytanie? Nie. Kto to wymyślił?
Co wy za pytania dajecie, ludzie? Wy zboczeńcy jeszcze takie do wyboru, dwie osoby. Jakbyście dali Selenę Gomez czy Arianę Grande, to ja rozumiem. Z chęcią bym odpowiedział, ale takie pytania? Wy zwyrodnialce, no i co my mamy odpowiedzieć? Nie ma dobrej odpowiedzi, tu są po prostu dwie fatalne odpowiedzi. No i ja muszę wybrać...
Nie! Zabił mnie przez ścianę!
Snajpa w ryj. Dobra, ja bym wolał Kebcia.
No, to nas porobili. Ja bym wolał Paczola, bo jest chudszy.
I przejdźmy do następnej gierki.
<laughs>
Gościu cię leje!
No i... Leży jeden.
Nie mogę wejść tam.
Drugi leży. Ucieka! Leży jeden.
Bo mam 7 HP. Gdzie jeszcze są?
Drugi leży. Leży trzeci! Let's go!
I teraz mogę chyba zadać kolejne pytanie, które brzmi następująco. Kiedy kolejny diss? Teraz może na Kebcia albo Evrona? I to chyba do mnie pytanie. Więc ja tutaj już odpowiadam, że kolejny diss track wlatuje, jak wbijecie 30 tysięcy subskrypcji na moim drugim kanale i brakuje troszeczkę ponad 1000.
Tak.
Więc jeżeli każdy z was oglądających ten odcinek wbije teraz na kanał Rafaellox i zostawi suba, no to pojawi się diss track, tylko muszę go jeszcze nagrać. Więc proszę o napisanie propozycji, na kogo ma być diss track. Napiszcie, na kogo nagrać diss tracka. Nie wiem.
Na kebaba ja bym chciał.
O, czyli Sugar chciałby na kebaba, a wy napiszcie, na kogo wy chcecie diss tracka.
No ja jestem ciekaw.
Jeżeli będzie dużo jakiejś jednej osoby albo jednej rzeczy, bo może to być też diss track na jakąś grę na przykład, no to jeżeli będzie dużo tego samego w komentarzach, to po prostu na to nagram diss tracka. Dawaj go.
3, 4, go!
Ciało!
Leży!
Ale go walę na łeb!
Leży. Leży.
Czy wasz przychód z YouTube'a jest duży?
Myślenia, że...
No co jest grane? No jakiś legendarny rekin mi wjeżdża, jak ja piję beczkę, o co tu chodzi? Dobra, no ile? 2000 złotych z reklam na YouTubie? Gdzieś tyle, co?
No, to wcale nie jest dużo, to kurczę, zostawcie subika chociaż i łapkę w górę, bo tutaj...
No bo my bankrutujemy, bankrutujemy, już nie mamy pieniędzy, Sugar będzie musiał się wyprowadzić, będzie mieszkał pod mostem, no i jak wtedy nagram dla was odcineczek, no? Zostawcie tą łapkę w górę chociaż dla zasięgu, zostaw ty, zostaw, uratuj Sugara przed mieszkaniem pod mostem.
I ostatnio z mostu spadł autobus. Prawie.
Tam jest niebezpiecznie pod mostem, dokładnie, dokładnie, więc lepiej nie ryzykować.
<laughs> Bym robił streama, a tu most na łeb mi spada.
Uratujcie Sugara, uratujcie Sugara tą łapką w górę, a jak suba jeszcze nie masz, to zostaw suba, bo musimy mieć to 100 tysięcy subskrypcji, żeby jakieś firmy z nami chciały współpracę robić, więc zostaw tego suba. No gdzieś 2000, tak bez żartów, gdzieś 2000 na miesiąc, no czasami więcej, czasami mniej, zależnie od miesiąca, jeżeli chodzi o same reklamy, ale wiadomo, że są też inne źródła przychodów. No i jeszcze wszystkim pamiętajcie, że dzielimy się na pół, ale tutaj było pytanie o samego YouTube'a, więc z YouTube'a 2000.
Jak wybiliście się na YouTubie? Tutaj jest pytanko. No i tutaj w sumie na początku może ty opowiedz, bo ty jako pierwszy tam zacząłeś nagrywać.
No to ja myślę, że dużo dała wielka bitwa streamerów, gdzie zrobiłem właśnie walki z wszystkich perspektyw, tak jak to robiliśmy niedawno. To tak samo zrobiłem przy pierwszej bitwie streamerów. To był dosyć duży zastrzyk popularności kanału, bo dużo osób się tym zainteresowało po czasie nawet. A kolejną sprawą jest to, że byłem mega dobry w tą gierkę i robiłem dla was, przygotowywałem dla was super pro poradniki odnośnie Fortnite'a i mogliście się z nich wiele nauczyć, więc myślę, że to też na pewno przyczyniło się do szybszego rozwoju kanału. A później połączyliśmy kanały i co dalej, Sugar?
No i później, no co, regularne tutaj filmiki, regularne streamki.
O, powalony. Myślę, że fajnie, że robiliśmy jako jedni z nielicznych w Polsce właśnie tutaj rzeczy z dwiema kamerkami od razu, jakieś fajne materiały dla was. Teraz to się zaczęło robić troszeczkę bardziej popularne, mimo że i tak bardzo mało osób tak robi. Natomiast my byliśmy jednymi z pierwszych w Polsce, jeżeli chodzi o Fortnite'a, którzy nagrywali właśnie fajne treści z dwóch perspektyw. Chyba oprócz nas to tylko Rafa i Ewela coś kombinowali. No i co? Regularny kontencik był tworzony cały czas bez poddawania się i cały czas próbowaliśmy jak najlepsze treści dla was robić. No i jakoś tak wyszło, że zaraz te 100 tysięcy subów, jeżeli nam pomożecie oczywiście tym subem. A tu zabijmy tego gościa. Bierze ten dropik przy nas łapczywie, nie możemy mu na to pozwolić.
Ham chciał nam podwędzić.
Jole, dostał!
Zabity?
Let's go!
Pięknie.
A ten po kewie, więc myślę, że z nim dasz łatwiutko radę. Let's go, let's go.
Ej, patrzcie, jaki challenge, od razu same mityczne bronie.
A co, ile masz broni?
Ale tam jeszcze grappler był na górze.
Ja mam grapplera. Jakie masz bronie?
Nie, to jest złota, to ja mam Tomigana i Auga mitycznego i beczkę mityczną. Brakuje nam granatnika i pompy.
Dobra. Zrobimy challenge przy okazji, że same mityczne bronie, więc łap to. Łap to i będziemy tutaj próbowali zgarnąć dla Sugara jeszcze ostatnie dwa itemki. Pytanie kolejne jest takie, co robicie w wolnej chwili, czyli w wolnym czasie chyba, co robimy prywatnie?
Oglądam Netflixa.
To ja teraz zacząłem chodzić na siłownię, myślę, że bardzo dużo mi to zabiera czasu. Czasami spotykam się ze znajomymi, czasami oglądam po prostu YouTube'a zagranicznego, tak jak wcześniej wspominałem. Więc to są trzy rzeczy, które najczęściej robię, jak nie nagrywam na YouTube'a, ani nie montuję odcinków. Ale mnie obił jeszcze. Wolicie pizzę czy kebaba? Ja wolę zdecydowanie pizzę.
Mam zero, a tu jest mityczny item. Piję tą beczkę. Oni mają zero we dwójkę.
Powalony jeden.
Mają dwa mityczne itemy.
Mam mityczny, mam mityczny, chodź do mnie. Dobra, już jestem spokojny na high groundzie, jestem spokojny.
Leży jeden.
Nic nie miałem przeładowanego.
Podnosi! Kill off! Mam go z kill offa! I mityczne wszystko.
Bierz itemy. Wszystkie! Ile masz? Już masz 5 w ekwipunku?
Wszystkie, wszystkie, tak, pięć. Bierz jeszcze.
Wszystkie w grze!
O, i mamy wszystkie mityczne itemy, jakie są.
Grze? Wszystkie w grze? Co ty gadasz?
Tak.
Czyli co? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć itemów.
Wszystkie.
I sześć itemów wszystkie.
No ja pierdzielę.
No to ja wiem, jak nazwiemy ten odcinek jednak. Że challenge, mityczne itemy wszystkie znalezione.
<laughs>
<laughs> Czy coś w tym stylu, nie wiem, zobaczymy. Śmieszna sprawa, że się tak udało przy okazji, fajnie, fajnie, naprawdę miło. Trzy osoby chyba.
Dobra, oni są zmiażdżeni po prostu.
Ale wolisz tego kebaba czy pizzę, no?
Ja wolę pizzę, nie lubię kebabów.
Jak nie lubisz kepcia?
Tak, głupi kebab.
<laughs> O jedy.
Nienawidzę kebaba. Tak.
To nie mają się ciekawie.
Leży!
O, dobra, może jeszcze jakieś pytanie, co?
Taki.
Bo tak za łatwo, za łatwo. Tyle itemów tych mitycznych mamy, że za łatwo z tymi leszczami. Kolejne pytanie brzmi następująco. Jakiej muzyki słuchacie?
Bo ja słucham rapu, ale teraz słucham i polskiego, i zagranicznego, wszystkiego po trochu.
No to ja słucham wszystkiego, ale najbardziej lubię również rap polski i zagraniczny. Każdy rap jest dobry, ale najbardziej właśnie lubię polski oraz amerykański.
Strzelaj w niego.
Zabijamy go granatnikiem do strefki.
Patrz, co to za bambik.
No.
Dajmy mu, nie będzie wiedział, co się dzieje. Dajmy mu itemy wszystkie mityczne.
Let's go, bye bye!
Hej, co za bambol! Patrz, biegnę za nim.
Nie, no kogo my trafiliśmy na koniec? Pytanie do Rafaelloxa, wolisz McDonald's czy KFC? Lubię zarówno tą i tą, lubię zarówno tą, jak i tą restaurację, natomiast wolę McDonalda zdecydowanie mimo wszystko. Rzuć to po prostu mu, no.
Bierze?
Patrz, on nie wie, co się dzieje.
Bierze, bierze, bierze! Patrzcie, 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 wymienia wszystko! <laughs> Wymienia sobie po kolei, widzicie to, widzowie? Chuck Jaga se użyj, byczku, jeszcze, Chuck Jaga! O, zapomniał, że strefa, zapomniał, że strefa, byczek.
No i teraz zginie w strefie. Nie, on zginie.
O, co za człowiek!
Oj, ale zginął w wielkim stylu. Z takim ekwipunkiem zginąć.
Ale miał dobry ekwipunek na koniec, więc nie tylko my zrobiliśmy tutaj wszystkie mityczne bronie challenge, ale zarówno nasz przeciwnik. Tylko on niestety zginął, my nie zginęliśmy. I jeszcze ostatnie pytanie na koniec może. Czy gracie w jakieś inne gry oprócz Fortnite'a? Aktualnie ja nie gram, natomiast lubię sobie pograć w różne ekskluzywy, na przykład na PS4, więc trzeba zacząć. Trzeba tam jakieś The Last of Us 2 sobie przejść, bo to na pewno epicka giera, jakieś sobie poprzechodzić, ale aktualnie jakoś nie za bardzo gram.
Ja też nie gram w żadne inne gry, ale gramy w Fortnite'a i odcineczki dla was robimy. Także zostawcie tego lajka, czas, subskrypcję pod filmem, a my się z wami żegnamy. Trzymajcie się, elo!
Kodzik Zjednoczeni w sklepie! Wpisz kodzik Zjednoczeni w sklepie, to dodamy cię do znajomych. Trzymajcie się, siema, piona.
Cześć, cześć.